Gorące pozdrowienia z R S Garage. I tutaj jest wiele ciekawych samochodów, ale dzisiaj aplikujemy do mojego auta Toyota G R Yaris na takim wielkim stożku ceramizatora, ponieważ po każdej wymianie oleju stosuję ceramikę do silnika. Tak, to taki nowy trend mega popularny i jedni się nimi jarają, drudzy nie do końca to kumają, więc informujemy, nanoceramika do silnika, która zmniejsza tarcie i zabezpiecza was, wasz silnik na sto tysięcy kilometrów. Ale ja stosuję przy każdej wymianie oleju i szczerze powiedziawszy najlepiej to czuć w motocyklach, ponieważ tam układ smarny jest również sprzężony ze skrzynią biegów i tam faktycznie na biegach to czuć doskonale. I jest nanoceramika do silnika. Otwieramy, bardzo łatwe, a no i ważne, hologram i ten produkt też stosuje Grzegorz Duda. No i teraz zobaczcie, pach, pach, strzykaweczka jest do benzyny, odkręcamy i moi drodzy, poproszę kadr bliżej troszeczkę. Aplikujemy. Bardzo prosto, łatwo, każdy sobie z tym da radę. Nie trzeba tego robić w warsztacie, ale można. Więc jeżeli chcecie dbać o swój silnik, no to nowoczesna chemia, która ewoluuje na naszych oczach i oczywiście ten produkt ma badania Przemysłowego Instytutu Motoryzacji. Także ja się tym mega jaram, bo nasza polska chemia robi topowe produkty.